Niby środek lata, no środek jak środek, ale już z górki. A tutaj mimoza kwitnie, proszę bardzo, bąki aż szaleją. Zobaczcie, ile tych bąków tutaj na tych mimozach. Nie, nie, to nie będzie o bąkach ani o innych trzmielach, tylko o pszczółkach, a dokładnie o tym, co takiego pysznego wytwarzają, czyli o miodziku, a będzie nas oprowadzać Tadeusz i Beata. Tym razem jesteśmy w prawdziwej krainie miodu. Za chwilę zobaczymy, jak się produkuje miód. Podejrzewam, że większość z Was nie wie w ogóle, o co chodzi.
Dzisiaj odbieramy resztki miodów z sierpnia. Takie przy końcówki. To jest miód zasklepiony, który będziemy odwirowywali. Trzeba go odsklepić.
Odsklepianie, czyli ma jakiś specjalny ten przyrząd jakoś się nazywa, tak?
A jak widać.
To jest widelec, którym zdejmujemy takie wieczka woskowe, którymi pszczoły gdyby zabezpieczają złożony już dojrzały miód, żeby nie nabierał wilgoci.
Widelec.
Ono odseparowuje jakby powietrze ulowe, tą przestrzeń ulową, środowisko całe, które jest wilgotne, no bo pszczoły oddychają, wydzielają parę wodną i ten by miód im, a miód lubi chłonąć wodę właśnie, by im fermentował. To jak jest już dobry do zimowli, to go zaklejają w ten sposób.
Zimowli, czy...
No na zimę, do jedzenia na zimę.
Aha. Aha, i teraz tu mamy wirowe.
Bo to jest pokarm, którym się pszczoły żyją. Żywią całą zimę i lato i jesień.
Aha.
To jest ich jedzonko główne, bo jeszcze jedzą.
Z tyłu stoi ramka.
Jedzą jeszcze coś takiego.
Z tyłu ramka stoi.
Tu jest miód, a tu w środku jest złożony pyłek, który po złożeniu tutaj nazywa się już pierzgą.
Tadeusz, z tyłu stoi ramka pełna pierzgi. Z tyłu.
No ale stoi tutaj, jest namiar. Tam jest taka ramka specjalna, którą chcemy sami zjeść. Ukradliśmy. Już tu prawie wolnych komórek nie ma na miód, tylko jest nałożona całą pierzgą.
Widziałeś, jaki jest kolorowy?
A to już my zjemy. <laughs> Jest zdrowotnie.
Nie, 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 tak z tyłu.
O.
Dobra.
Bardzo żmudna praca, bo to trzeba każdą komóreczkę ściągnąć,
Nie, naprawdę, niebieskie, żółte, czarne, brązowe, białe.
żeby się dostać do tego, co jest najcenniejsze pod spodem.
Tak, jakiej rośliny pyłek, przypatrz, jak to waży.
Dobra, czyli ile komórek i w jakim czasie trzeba obrobić tak średnio, tak jak...
Nie no, to jak to umie.
A to jest nowy
I ile ma uli pewnie.
I ile ma uli. My tutaj nie jesteśmy akordzistami żadnymi jakimiś, sobie robimy to, bo lubimy pszczoły.
Tak, zapachy
Dobra, to jest...
No. Musimy takich ramek.
Dobra.
To może...
Dobra.
Miód się filtruje.
Nie, tam.
Miód się filtruje na sitach.
Tam.
Jedno gęstsze, te gęstsze, te rzadsze łapie grubsze. Najlepiej jak się ma parę sit na zmianę, wtedy się dobrze pracuje. Bo jedno sito zapchane można szybko podmienić na drugie.
Mhm.
Dobra.
Tak, sprzęt odpalić.
Tu jakieś mikroprocesorowe sterowanie widzę.
Jest. Jest zwykłe tamten, ale takie.
Dobra, i teraz co się dzieje tutaj?
No i miód się kręci. Siłą odśrodkową. Siła odśrodkowa powoduje to, że rzadki miód zostaje wyrzucony na ścianeczki. Będzie on tutaj ci na tej chłanie widać, albo tu, nawet jak przy świetle zaczyna wykraplać smużki miodu.
Aha.
A tutaj
Miodarka przyspiesza i coraz więcej tego miodu zostaje wyrzuconego na ścianki. A później spłynie na dół kranikiem do wiaderka.
Kiedy zacznie spływać? Jak?
O, a widać, zobacz, tam na tamtych ściankach jak się kręci, już są smużki takie.
jak się... A tak, widać tam na dnie.
Tam na dole.
Na dnie, tam na
Ciach,
Aha, tak.
brzegu.
ciach, ciach.
Już leci.
Już.
I zaraz się pojawi tutaj pewnie.
Tak, no to jeszcze troszkę potrwa, bo tu trzeba drugą część teraz ramek zrobić.
Możesz sobie
Już pierwsza odwirowana, to nie jest takie hop hop.
Jeszcze możesz powiedzieć o propolisie, który jest na ramkach i pszczelarz zabiera. Czyli to już...
Ach, bo to z jednej strony zebrane.
Propolis. Tak, propolis to jest to, co tutaj jest na obrzeżu ramki.
No zawsze.
Te brązowe.
Aha.
Propolis z greckiego przedmurze miasta, czyli ochrona.
Może nie.
Tutaj jest zbierany propolis właśnie z rameczek, skrobany, z uli wybierany.
Daj mi nóż, daj mi nóż.
Naturalny antybiotyk, który pszczoły przynoszą.
Daj mi nóż.
To jest kompozycja różnych żywic z drzew i innych rzeczy.
Teraz
To na takich o bardzo drobinki.
drobinki tego propolisu.
Kilogram w skupie kosztuje około 150 zł tego.
Mm.
Jest to bardzo antyseptyczna substancja.
No właśnie.
Robi się różne wyciągi. Teraz właśnie na tym wykładach, co byłem, bardzo dużo propolisu zaczęli kupować hodowcy zwierząt, kurczaków. Dają to do paszy i jest wykorzystywana dużo lepiej pasza przez zwierzęta dzięki temu, że mi na razie nie dawaj, bo ja mam tamte. Jakby, no nie wiem na jakiej zasadzie to działa, ale bardzo jakby mocniej wykorzystują tą paszę, którą jedzą, dzięki temu, że tam jest dodatek propolisu.
No ale przede wszystkim ludzie.
Dobrze.
Dobra, teraz... Dobra.
Dała radę. Nie dałabym rady chyba tak pracować.
One się zapracowują.
Jak ja powiem tym moim pszczółkom,
W ciągu miesiąca swojego życia letnie pszczoły zapracowują się na śmierć.
o matko droga.
Tak można to powiedzieć.
Żeby pszczoły zebrały, tam ktoś wyliczył słoik miodu, muszą chyba 4 razy oblecieć kulę ziemską. Tak jakby obleciał 4 razy, żeby powstał jeden słoik miodu.
Nie, nie.
Gdzieś tak było w wypisach, żeśmy tam czytali. My nie jesteśmy tam tacy mocno wyedukowani.
Ale tutaj tak jest.
Nam pszczoły <laughs> pracują jak są.
Ale tutaj to jest strasznie ciemny ten.
To ciemniejszy wosk pod spodem. Miód jest dość jasny.
A właśnie, bo ja tak mówię.
Wiesz co, uważaj tak nie za głęboko.
Zrywa trochę. I wtedy odrywasz tą milimetrową warstwę.
O, tak tylko, starasz się tylko zebrać to pierwsze.
Nie, to...
O, świetnie.
I tu uważaj, bo tu najczęściej się przy pierwszym ukujesz, jak zaczynasz. <laughs> Widelec wskoczy i od razu on jest ostry jak igła i kujesz sobie palce.
Ale pędzi.
Zaraz będzie.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj teraz.
Za zimno. Do czerwienia. Pszczoły ramki od dołu, one jak tak się składają. Zobaczcie. Pszczoły się, było za zimno, pszczoły sobie
Zalepiły.
zalepiły.
Zalepiły, tak.
To ja miałem problem z otwarciem.
Zrobiły uszczelnienie.
Zrobiły sobie uszczelnienie, żeby im chłodne powietrze od wlotku nie szło do góry.
Nie wpadało.
Zrobiły na połowę ramki zamknięcie.
No.
I one tak jak przychodzi właśnie okres już jesienno-zimowy, potrafią we wlotku zostawić dziurki jak dwa ołówki, takie jak w dziupli. Tylko przejścia dla dwóch pszczółek, a resztę zakleją, mimo że jest szczelina na całą szerokość ula.
A resztę zabiła.
Albo tam akurat nie mamy dennicy.
No jakoś dusza.
No ale są takie otwory wlotowe.
O, tutaj.
To potrafią otwór cały zakleić.
Tylko te dwa ołóweczki.
Tu jedna dennica jest tutaj.
Tak. Zrobią tak jak w tamtej dennicy, są korki.
Jarek, tu są tak. Maj, czerwiec, lipiec. Słoik, w którym są akurat z 3 miesięcy
Ale te są śmieszne.
Ale jak ekstra, no.
rodzaje miodów różnych.
Aha.
Oczywiście mogłoby ich być znacznie więcej różnych.
Ale one są w jednym słoiku, tak? Znaczy...
Tak.
Tak, tak. Co miesiąc wlewana kolejna
Partia jakby, tak?
taka porcyjka.
A my to teraz musimy ściąć.
Aha.
A w tym drugim takim jak z żurawiną, te majowe miody jak sople lodu, takie wiesz, takie, no jak to powiem, <laughs> takie, tak.
Aha, takie stalaktyty albo stalagmity.
Aha.
No akurat tam jest z żurawiną, ale żurawina jest
Aha.
No to ciekawe, to jest ciekawe, wiesz, bardzo.
kwaśna.
To mi się podoba ten kolor.
No dobrze, to
Czyli teraz odcinamy propolis.
To ja muszę oczyścić, bo to mi przeszkadzać będzie w następnej pracy.
rzadko występuje. Te czerwcowe miody takie ciemniejsze, one są takie, wiesz,
O.
Mhm.
Teraz tak, tutaj jest.
mają dużo spadzi.
Proszę bardzo, z wiróweczki.
Nie.
Najczystszy miodzik miodzio po prostu.
Mniam.
Możemy też od razu.
Mniam.
Słoika takiego miodu.
No to ścieknie na razie. A to będzie, widzę, wiesz co, Betty, to jednak z tej faceli przyniosły.
Mhm.
Taki jasny.
Mhm, mhm.
No. Będzie faceliowo-lipowy jeszcze końcówka.
Jednak tak, człowiek tak
Mhm.
Część zaczęły budować, część jeszcze jest węzy nieodbudowanej. Także widać o tako może bardziej,
Tak, Gosia, tak
Mhm.
że jest
wygląda węza. Czyli plaster wosku
arkusik.
Plaster, tak.
przygotowany, żeby im łatwiej było, szybciej, żeby robiły, nie?
Z tej strony trochę więcej, ale już reszta odbudują w przyszłym sezonie.
Mhm.
Że zaczątek komórek.
No, ramkę trzeba zbudować całą. Ja mam swoją stolarnię, to se sam wypiłowuję. Są komórki, tak jak mówiliśmy o komórkach pszczelich, że są komórki pszczele, komórki trutowe. Tam masz komórki trutowe na wystawce.
Tylko trutowe, nie ma. To są wszystko dla trutnia.
Wielkość oczek. To jest komórka trutowa. To jest, widać, komórka pszczela. A to, co tutaj się stało, zostały zebrane komórki pszczele i te takie narośla to są specjalne, nazywają się miseczki i w nich odchowywane są królowe.
Wosk.
Tu widać resztki ściętego, tak samo tu widać resztki ściętego matecznika. I w tych komórkach wychowują się nam królowe. Są pszczelarze tacy jak ja, którzy hodują królowe na własne potrzeby. To akurat robiły sobie pszczoły same na swoje własne potrzeby, a ja robię na moje potrzeby na tego typu ramkach. Tylko ta już jest po sezonie. Są beleczki obrotowe. Tu powinny być włożone takie miseczki.
Mhm.
Oberwę jedną, jeśli się uda.
No to tak już.
Ach, zmiażdżyłem. Ale tu powinna być przyklejona miseczka, w której się wychowuje królowe. I takie rzeczy się robi w specjalnie przygotowanej rodzinie, że nie ma tam matki. Są poddane właśnie te jakby wybrane przeze mnie osobniki, jajeczka czy tam larwy, z których chcę mieć królowe. Daję to do ula, do rodziny i one to dla mnie hodują.
To ci dopiero.
I tam się wylęga.
Jaka współpraca?
Wtedy jest dzień narodzin matek.
No
Dzień narodzin,
Jest dzień
właśnie.
dzień
porodówki.
No, no.
porodówki. Na górze na lodówce jest taki kalendarz, później pójdziemy, zobaczycie.
No.
I tam jest bardzo fajnie wszystko opisane, żeby nie przegapić dnia.
Kiedy?
Co do dnia, co do godziny.
Tak.
A, no właśnie.
Ale jak walczą ze sobą, to...
Tak, potrafi się rodzina podzielić, wyroić, która silniejsza się wyroi.
Nie, one na początku. Ale
Nie jest tak, że wygryzają się wszystkie w jednym czasie.
Najszybciej wygryzają się te w środku kłęba, które miały najcieplej. Te na brzegach są trochę opóźnione w rozwoju, wygryzają się lekko później, nawet kilka dni później potrafią się wygryźć. Bywa tak, że pszczoła królowa, która pierwsza się wygryzie, te jeszcze są takie ospałe, tam mało, no, nie w pełni sił, takie nie do końca rozwinięte, to potrafią je w tym mateczniku zabić.
Wow.
Nie ma litości w przyrodzie.
Tak jest.
Ale kiedyś
Hasła to
Niezła.
oglądałem taki film o pszczołach, gdzie była mowa o tańcu.
A,
A to jest taniec.
Że...
przekazywanie namiaru.
Taniec to pszczoły przekazują, dokąd lecieć na dobry pożytek.
Kierunek.
Jak tańczą.
Co, ale to one jakoś tam odwłokiem pokazują?
Tak, to zależy jeszcze jak daleko chodzi pszczoła i tańczy po plastrze ósemkę.
tak interesują.
Przeważnie ósemkę. Jeżeli blisko, to ta ósemka jest malutka, jeżeli dalej, ona jest większa i napotkanym po drodze pszczołom daje popróbować przyniesionego przez siebie nektaru, żeby posmakowały, jaki jest dobry, albo żeby wiedzieć, co zbierać.
A widziałaś, co się na tym dzieje. Złymi robi obrotami, tak jest jak w stodole.
No i pszczoła wylatując, w jakiś sposób chodząc za nią, zapamięta pozycję słońca, czy jak dolecieć do tego punktu, co ta pszczoła tam była i żeby znaleźć ten pożytek.
Coś podobnego.
Dlatego
A matka ile żyje w takim...
A matka potrafi żyć i 7 lat.
7 lat w porównaniu z miesiącem zwykłej pszczoły.
no, to jest po prostu już.
No to...
No i jest zupełnie inaczej odżywiana przede wszystkim.
No tak, to żyć nie umierać, można powiedzieć.
No poza tym siedzi cały czas.
Jak jest, rozpuszcza się go w miodzie i wtedy powstaje zafałszowanie.
No tak, on wtedy.
To jest majowy akurat. I dodaję do partii miodu wrzosowego i mówię, że to nie jest miód czysty wrzosowy, tylko wielokwiat, bo ma inne pyłki w sobie. Także tak to bywa.
Nie wiem, gdzie ty przedstawiałeś.
Miody na Suwalszczyźnie są dość zdrowymi miodami. No nie mamy tutaj w ogóle w tej północnej Suwalszczyźnie, która jest oddalona od Suwałk 30 km i tutaj nie ma większego przemysłu i zanieczyszczeń. Tak samo rolnictwo jest nastawione na hodowlę krów mlecznych i raczej nie ma oprysków dużych upraw, rzepaki i inne sprawy. I mamy tutaj miody dość zdrowe. To jest taki specyficzny miód. Zioło miód pokrzywowy. Sok z pokrzywy. Ja go robiłem w tamtym roku. Sok z pokrzywy na zimno wyciskany i rozpuszczany z powrotem w miodzie, ten sok, i dawany to jeszcze raz do ula do przerobu.
Pszczoły przerabiają miód z sokiem, składają w komórkach i wtedy powstaje ziołomiód pokrzywowy.
Brzmi ładnie.
Są jeszcze inne metody robienia, no, można robić wywar jak herbatę, ale wtedy nie ma jakby takich własności, no to jest surowy sok. No pokrzywa ma bardzo dużo w sobie żelaza i innych mikroelementów, bardzo polecana na różne schorzenia. W tamtym roku sobie chciałem zrobić taki eksperymencik właśnie dla siebie, bo to jest bardzo pracochłonne. Także myśmy wycenili taki słoiczek po minimalnych kosztach na 30 zł.
No to
No, pójdźmy, mamy dzisiaj ten 6. Sobie ustawiamy na 6, że dzisiaj byśmy przekładali matki. Nie, to 6, gdyby zostało złożone jajeczko. Ale jajeczko on pominiemy, zostało złożone 3 dni temu, 4 dni przekładamy, czyli czwórkę na 6. I po kolei mamy już wszystkie etapy rozwoju matki opisane. Po ilu dniach. I teraz jak patrzymy, powiedzmy minęło tam parę dni, 16. Co się będzie działo 16? Wracamy sobie w kalendarz i piszę. Izolowanie mateczników. Czyli trzeba mateczniki włożyć w specjalne klateczki, to co pytałaś, że jak się wygryzą, to żeby nie miały ze sobą kontaktu, bo się zabiją, zetną, tak zwane, pszczelarze mówią zetną. No i później z klateczki, jak już się wygryza, 16 dni, 16 dni od złożenia do urodzenia się dorosłej królowej mija 16 dni. Dlatego taki ma wpływ mleczko pszczele właśnie. Pszczoła, która jest karmiona tylko pierwszego dnia mleczkiem, a później już mieszaniną miodu i pyłku, nie 16 dni, żeby powstała dojrzała pszczoła, tylko 21 dni. Po 21 dniu dopiero wygryza się pszczoła. Truteń, gdzie jest dużo większy, jest karmiony mleczkiem, miodem, jest dużej ilości mleczkiem, ale że jest dużo większy, nie 21, a 28 dni.
Pszczoły to owady rodzaju Apis, żyjące w zorganizowanych koloniach liczących od 20 do 80 tysięcy osobników. Spośród kilku gatunków dwa zostały udomowione. To pszczoła miodna i wschodnia. Głównym wrogiem pszczół są szerszenie, ale muszą sobie one radzić również z roztoczem Varroa destructor. Wbrew pozorom nie mają więc sielskiego życia. Najważniejszą korzyścią, którą człowiek zawdzięcza pszczołom, nie jest bynajmniej wytwarzanie miodu, lecz zapylanie roślin. Według niektórych teorii człowiek nie poradziłby sobie bez pszczół. Nasza populacja wymarłaby niedługo po zejściu ostatniej pszczoły na ziemi.